Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Faila. Standardowo na samym początku zostawiamy 40 lajków i wpada kolejny odcinek z Faila. Oczywiście też zostaw suba, jeśli nie subskrybujesz, a połowa was oglądających nie subskrybuje, a szkoda. Będzie mi bardzo miło. I kto nie jest na Faila, link w opisie. Standardowo. Co my tu mamy? Bonusowy item bonusowy. Dajemy sobie na razy 3. Choć może razy 5 też by siadło. O kurwa, 215 zł ktoś dał. Dobra, razy 3 nie będzie. To już widzę, że będzie razy 5 prawdopodobnie. Aha, ten gościu dwa razy dał. A, spoko, X. No i chuj, siadło. Co ten chłop odpierdala, to ja nie wiem. Never mind. Bonusowy item siadł, to jest najważniejsze. Przechodzimy do czego? Może czekusia jakiegoś na start? Nie. Tutaj coś ciekawego. O proszę. Za 12 ziko. 4 dyszki do wyciągnięcia. Nie siadło nam. No nic, bywa i tak. Może jakieś minki? Na rozgrzewkę spróbujemy. Na 3 hity. Mamy 13 dzisiaj, to jest 5, 10 siadło i 9. 5 siadło. Dziękuję. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Pym, pym, pym. Batelki jakieś, nie ma nic. Jackuś jakiś. Chujowizna jednym słowem. Dobra, ale wbiję. Zobaczymy. Może coś siądzie za tą ósemeczkę. 65 zł, not bad. Tam ponad 10% powinno być. No i no, nie będzie. Nie tym razem. Dobra, idziemy na Wheela. Był razy 5, tak, dobra, próbuję. Co się zacięło? Odśwież. Dobra, powtórka z rozrywki. Dajemy sobie tutaj piąteczkę i tutaj piąteczkę. Może coś siądzie. Może, może, może. No, gejbuj, zakręć na razy 5. No i ani to, ani to. Green może jakiś. 505. Dobra, teraz. To od razu sobie sprzedam, to mi nie jest potrzebne.
0,11 można? Nie można. Aha. No dobra, nie to nie. Będzie green? Nie będzie. Idziemy na crasha. Dzisiaj próbuję wszystkiego po kolei. Za 15 ziko. Co jest? Aha, to jest multiplayer już. A tu i tak już nikt nie gra, to już. Przestań dodawać, chłopie, dawaj to. Nie ma czasu. Battleship, nie ma nic. Minki, nie. Defuse, tu też nic nie ma. Albo wiecie co, ja spróbuję coś zrobić. Na 4, maksimum 20 zł, 11 groszy, także za 4 zł ktoś też coś może wbić. I zobaczymy, może się nam poszczęści, ktoś wbije. Poczekamy dosłownie chwileczkę. No mamy 20:20, także no powinny jakieś osoby grać. No ale raczej nikt nie jest chętny. Dobra, chuj z tego będzie, nikt nie wbija, to nie będę sobie łba zaprzątał. Dobra, na razy 5,20 zł. Próbujemy. Dawaj to. X5. W tym momencie poproszę. Razy 5. No i... Aj, razy 3. Aj, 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 aj. Jackuś stoi w miejscu. Tu też nic nie mamy. Cholera. Dobra, chłopie, ta nie przesadzaj z tym multiplayerem. Ale zawsze ten multiplayer jest wysoki, jak nikt nie gra, nie? Always same shit. Dobra. Rozruszamy może tę imprezkę. Dobra, zadyszkę. Później za 15 dobiję jeszcze. Super, dobra, ja za 15 i za 5 zł zaraz jeszcze dobiję. Elegancja Francja. I pyk, za piąteczkę jeszcze. No i już się pulka rozkręciła tak jak trzeba. Na 150. Tak trzeba kurde grać, a nie. Tylko teraz pytanie, czy jeszcze wygramy? No kurde, nie wygramy. Kurwa, close. Zapewne było tak close, bo chłop był gdzieś pode mną. Nie, to po środku był. No to chuj. Dobra, kręcimy jeszcze raz taką imprezkę. Pyk. Później za 15 zł dobijamy. O kurwa, już chłop wbił? To ja już wbijam. Maksimum. Tu już nie mam nic. Bonusowy item zostaje. Pyk. No dawać, wpierdala cię chłopy. 130 do wyciągnięcia.
No zaraz zobaczymy. Mieliśmy 106 na starcie. I chuj z tego. Kurwa jebany. A nie będę to mówił. High ticketing, very high. Wiecie co? To jeszcze raz to samo. Tylko nie wiem, czy ktoś się będzie chciał dołączyć do tej przedniej zabawy. Ale czekamy na ostatnie, no jeszcze 10. sekunda dobije. Pyk. Piątka na... No dawać, dawać, bo ja to za dużo biłem. To po 1 złoty to mnie... No dobra, to już chuj, nie zdążyłem, ale ładnie jeszcze dosnajpili na sam koniec. No i... No pokaż moje logo do kurwy nędza, nie. Co to kurwa, jakieś 5 zł wygrało, śmieszne. Ej, lekkie ripowanko widzę. Dobra, chuj z tym, lecimy dalej. 14,99. Były high, były lowy. Pyk, 15 dobijamy. No i tyle, stoimy. O, 21, elegancja Francja. 120 ziko do wyciągnięcia. No i coś jest dużo, nie? Oj kurwa, widzę, że jest chuj. No jest, aha, pierwszy ticket, no to chuj. Razy 5. Próba, ripujemy dzisiaj. Mam dobry dzisiaj mood, także ripujemy. No razy 5 to ile to będzie? 75. Mhm. No i chuj wielki z tego będzie. Jackuś, start. Pyk. Ile dałem? 15 zł? 15. I last bet. I to było normalne, że nie wygram. O. Gdzie? Który to wygrał? Nie wiem. Okej.
Pyk, maksimum. Dobra, chuj, wbijamy już teraz. O, dzisiaj dłuższy odcinek, 10 minut, także 10 minut na początku wygrywania, teraz ripowania, ale chuj. Zostawcie 40 lajków, to moje serce nie będzie krwawić. No i ostatni becik na dzisiaj, co nam daje? O, 9 dyszek do wyciągnięcia, ok, czyli jakieś 17%. I dyn, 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 dyn. Dyn, dyn, dyn. Chuj do dupy. No pięknie, high ticket. No chuj, bywa, ale dzisiaj mam dobry dzień. Dobrze mi na obstawianiu w futbolu siadło także. Zostawcie lajka, suba, kto nie zna faila, link w opisie. Zapraszam do skorzystania i widzimy się już za 2 dni. Nara, byki, nara.